Yo, siemano, z tej strony lukieoszyt Roblox. Jesteśmy dzisiaj ponownie w Brookhaven i zostałem bezdomnym. Straciłem swoją chatę. Napisałem, że poproszę o pieniądze. Czekajcie, może jakoś usiądę sobie. O, siad. Dobra, będę stał. Żeby ktoś widział. Okej. Okay. Please, daj mi coś, please! Please, daj mi coś, please! No nie dajcie mi pieniążki, proszę. Proszę. Nikt mi nie chce nic dać. Please. Please, dajcie mi coś, please. Proszę. O, czekaj, daj mi. Jest! Mam pieniądze. Pierwsze pieniążki. Ty w sumie mnie też na coś stać. Tak. Zaraz, dobra. Także. I chuj, jak widzicie, mam pieniądze. Patrz, jestem szczęśliwy. Kupiłem sobie nowe ubranko. I może przenocuję sobie w hotelu, bo na razie nie miałem gdzie spać. Dobra, idziemy sobie. A, no właśnie. Kupiłem, nie to. Kupiłem sobie taką deskorolkę. Też. I to źle nie jest. To było moje pierwsze. I tutaj będę mógł sobie odpoczywać. No jest. Nie jest źle. Mam telewizor, włączyłem sobie TVN. Będę mógł się zdrzemnąć wreszcie. I nie jest źle.
Jest fajnie. Okej. Wyłączamy na chwilę. Co tu mogę jeszcze zrobić w tym hotelu? Nie, nie chcę dziecka. Mam komputer. O, jakaś... Dzień dobry. Mogę jakoś pomóc? Czy nie? Umyję się tylko. No, gościu, ej, nie patrz na mnie. Idź stąd, idź z mojego... Idź z mojego pokoju idź. A może to jest jakaś fanka? To chyba jakaś fanka była w odwiedzinach. Dobra. Okej, nie jest źle. Nawet. Jadę się przejechać moją deskorolką po mieście. To chyba... Więc nie jest źle. <laughs> Juhu! Jestem szczęśliwy. Słuchajcie, dostałem pracę w supermarkecie. Przy kasie będę pracował. To nie jest źle. Jest super. Jest super. Dobra, pracuję sobie, pracuję i pracuję. Zapraszam na zakupy. O, ktoś chyba przyjechał na zakupy, ale nie zaparkował tam, gdzie powinien. Będę dzisiaj do popołudnia pracował. Więc nie jest źle. Uff. Co tu się dzieje? O, pizzę mają fajnie. Dobra, to już mi niepotrzebne. Ej, myślę, że to coś się tutaj dzieje. Nie straszcie mnie już tak. Ja pracuję przy kasie. No co się tam dzieje? Nie mam na to czasu. Dobra, pracujemy, pracujemy. O, świt wstał. To już koniec.
Będę zbierał sobie jeszcze na nowy dom. Dobra, bierzemy moją deskorolkę. Przyjadę się, zobaczę, co tu się dzieje. Ty, w sumie mnie stać na taki domek już. A, no tak, jeszcze zapomniałem o czymś. Słuchajcie, stać mnie na taki dom, ale nie taki bogaty dom jeszcze. Taki normalny. Zobaczmy. Stać mnie na razie. O, stać mnie na razie na tylko taki. Ale i tak nie, ale chyba nie będzie tak źle. Dobra, zobaczmy. Dobrze, nie jest źle. Ale fajnie, że mam wreszcie swój dom. Mogę odpoczywać. Nie, wyłączamy na chwilę telewizor. Okej, tu jest sypialnia. A tylko save. Mam tu swoje pieniądze. Łazienkę. Umyję sobie rączki. Skorzystam z toalety. Dobra, wykąpię się. Ale przyjemnie. Ale przyjemnie. Dobra, starczy. Zgasimy na chwilę światła. Dobra, i co ja miałam takiego robić? A, zapalić sobie na chwilę. I coś przekąsić. Gdzie tu jest lodówka? Tutaj? Napiję się coli. A teraz może... O, to coś. Baton czekolady. Przepyszne. Niam. Pojadę szybko na jakieś zakupy. A! No i na razie mam... Na razie mam taki... Na razie mam tylko taki... No. Nie, nie ten chciałem. Teraz mam taki rower. Jeszcze nie mam takiego samochodu. Ale myślę, że to nie jest tak najgorzej jeszcze. Tylko się pozbędę niektórych rzeczy. Nie, pieniędzy jeszcze nie. O, tej czekoladki. I coli. A. Gdzie tu było to? Po drugiej stronie chyba.
Tu jest komisariat. Sobie już nie pracuję w tym supermarkecie, ale szkoda. Ale nie jest najgorzej. Dobra, weźmiemy tego loda. Chrupki. A tu... A, wózek tylko wezmę. Ups, nie chciałam. Loda wezmę. No, co jest? O, dobra, mam. Tą pizzę. O, pizzę mam. Mleko. Czekaj. Dobra, mam. No i jabłka i banany. I banan. I jeszcze zielone jabłko. Dobra. Dobra, zapłacone, choć nie ma tu nikogo. Wezmę moją hulajzę. I jadę do domu. A mam teraz tą hulajnogę i deskorolkę. Tędy. O, dobra, jest mój dom. Uff. Nie jest źle. O, ale tu mają willy. Też chciałbym mieć taką. Może kiedyś jeszcze nazbieram. W przyszłości. Dobra. Ciągle coś tam wybucha. Dobra. Juhu. Życie się powoli układa. Słuchajcie, mam mega informację. Zostałem bogaty. Patrzcie, jaką mam willę. Ej, gościu, co się włamałeś do mojego domu? Wypadł stąd. Dobra, nieważne. Dobra. Tu mamy garaż. Tutaj sypialnię. Tam jest jacuzzi. O, gościu, zostaw mnie. Łazienkę.
Druga sypialnia. Druga łazienka. Gościu cały czas za mną łazi, może to fan, ale żeby do mnie strzelać? Jako fan? A, garaż to pokazywałem. Dobra, to jest kuchnia. Zacięły się. Co? Nie mogę wyjść. Nieważne. No dobrze, to już na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zasubskrybujcie mój kanał Lukieoszyt YouTube. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!